Dzień dobry, jest RadziK, jest ze mną Patryk.
Teatrzyk Piąty Element Studio, Klan Przemytników Rzeżuchy
Dzień dobry, cześć, ziema.
I gramy se, no i znów nagrywamy SlendyTubbisie, część
przedstawia przedstawienie pod tytułem Teletubiś pedał,
Dobra, idziesz i...
trzecia, Zemsta złego Tinky Winky,
Teletubiś pedał, Teletubiś pedał,
I...
który lubi dziew- małe dziewczynki, jest gejem.
Barrels. <laughs> Ruchomowę dziewczynki jest gejem.
I co, ruszamy? No i rusz...
No to ma sens. To ma sens.
Teletubiś pedał, Teletubiś pedał.
Ma, to jest gej, pedofil, nekrofil,
Ej.
Po ostatnich dwóch odcinkach to chyba ty jesteś nekrofilem, ale to tak wiesz.
dendrofil i tak dalej. No i co?
Miały być bajki, a są pedały, ej!
Ale to tak między nami Polaczkami.
Pedał to wróbelek, ćwir, ćwirek.
Kwiatów nie muszę przynosić na grobie już są.
Pedałem jest muchomorek i świrek. Pedał.
No dokładnie.
Tytus to pedał, Romek i Atomek gej, a pedofil to papcio
Nig trup nigdy ci nie odmówi.
No, ale tutaj lepiej kremy widać, bo jest ciemniej.
chmiel. Reksio pedał, Pankrac pedał, Smerfy pedał, Rumcajs pedał, Gucio pedał, Mumin pedał, Gumiś pedał, Buli
No i one tak jeszcze świecą tak trochę, tak jakby.
Są podświetlane ledami.
pedał, Tik-tak pedał, Plastuś pedał, Panklex pedał, Kulfon pedał, Bonifac pedał, Filemon pedał,
O kurde, to jest przyszłość. Ki kisiel w gaciach i te sprawy.
Będziemy chodzić kiedyś, nasze prawnuki będą chodzić po lesie i szukać kremów z teletubisiami.
Bolek pedał, Lolek też. Eee, pedałami są też misie, wiedzą o tym wszyscy w PiSie. Zdaje mi się, że uszatek i puchatek,
To by było epickie.
No, taka wyprawa po krem, taka krucjata by była po kremy.
nawet kurwa miś puszapek. Jogi i kolargol to gejów paczka, może pedałem jest kaczka dziwaczka.
Taka cała armia z gimnazjum.
Ta gim gimnazja...
Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Teletubiś pedał,
Ja miałem fajną, znaczy byłem przedwczoraj podanie złożyć i mnie babka ojebała.
Za co?
Bo tam teraz jakieś pojebane systemy wprowadzili, rejestrujesz się tam na stronach i w ogóle śmiesznie jest.
Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Teletubiś pedał.
I tam musisz coś wydrukować, a tam nigdzie nie pisało, że coś trzeba wydrukować.
Ej.
Ja przychodzę normalnie z podaniem, wszystko ładnie. I tak samo Mati, jeszcze jeden kumpel. I idziemy.
Ale to takie coś to jest, było nawet jak ja się
Teatrzyk Piąty Element Studio, Klan
No to dobre, nie
zapis.
Przemytników Rzeżuchy przedstawia przedstawienie pod tytułem Teletubiś
wiem kiedy to było, mnie to nie obchodzi. Ja mówię teraz o swojej przygodzie.
<laughs> Dobrze, wybacz.
pedał, Teletubiś pedał, Teletubiś pedał,
No. I idziemy sobie wesoło, mamy to, to ona. I że wiesz czemu ja, to dobrze ta sekretarka w...
Teletubiś pedał, Teletubiś pedał, Teletubiś pedał.
Jezu, on tu jest! Mam.
Szybko się pojawił.
Dobra.
Ej, ej.
No to... I to jest jeszcze taki typ sekretarki, wiesz, połowa zębów nie ma, stara i...
Miały być bajki, a są pedały, ej!
Typowa sekretarka.
Pedał to wróbelek, ćwir, ćwirek.
No, taka typowa sekretarka stara P R L, jeszcze pamięta początki, żelazna komuna i te sprawy.
Pedałem jest muchomorek i świrek. Tytus to pedał, Romek i Atomek gej, a pedofil to papcio chmiel.
I ona takie coś.
Reksio pedał, Pankrac pedał, Smerfy pedał, Rumcajs pedał, Gucio pedał, Mumin pedał, Gumiś pedał, Buli pedał,
No. A nikt wam nie mówi... Coś tam. A macie logingi? Mówimy, jakie logingi? <laughs> O co pani chodzi? No
Logingi.
Tik-tak pedał, Plastuś pedał, Panklex pedał, Kulfon pedał, Bonifac pedał, Filemon pedał, Bolek pedał, Lolek też.
logingi. Logging jest podstawą do logowania. O mój Boże, nie wytrzymam. I ona mówi, my to wydrukowaliśmy tam u niej.
Eee, pedałami są też misie, wiedzą o tym wszyscy w PiSie.
On, i ona, no, ale ja miałem z wami zachodu.
Zdaje mi się, że uszatek i puchatek, nawet kurwa miś puszapek.
Jeszcze, jeszcze ją tak wkurzyliśmy, bo pięć minut przed zamknięciem sekretariatu przyszliśmy.
Jogi i kolargol to gejów paczka, może pedałem jest
Aha.
Ona już do domu miała iść.
kaczka dziwaczka.
No to spoko, nieźle.
A miała niespodziankę i tyle.
Teletubiś pedał, Teletubiś pedał,
Taki surprise motherfucker.
Jak będziemy tam chodzić, to na pewno nas będzie lubić.
Teletubiś pedał,
No na pewno.
Teletubiś pedał, Teletubiś
Kurde, ten kursor mnie wnerwia.
No jest trochę wkurzające, no to akurat się zgodzę.
pedał, Teletubiś pedał, jak?
Teletubiś pedał.
Gdzie jest ta jaskinia smoka?
Gdzie ty jesteś?
Po ciebie, jaskinia smoka przybywa.
Kuźwa znowu!
Jest.
Zamknij tą mordę już, ścierwo pierdzielone.
Piąty element studio. Klan Przemytników Rzeżuchy przedstawia przedstawienie pod tytułem Teletubiś pedał.
Eee, ja bym się nie umiał tak drzeć, bo mnie gardło bolało. Raz tak darłem, to miałem głos jak buraczek.
Teletubiś pedał. Teletubiś pedał.
Albo jak cyn a jak cyniczny brutal, czy buraczek cebulaczek?
Teletubiś pedał.
Buraczek, cebulaczeczek.
Czy czek?
Teletubiś pedał. Teletubiś
Check-in.
To jest szef mafii Burka przecież.
pedał.
No tak, Don Burek i te sprawy.
Bom dał wszystkim polskim dzieciom
No.
Wiesz, ja od partnera muszę odprowadzać podatek i te sprawy.
trochę śmiechu i radości.
Miały być bajki, a są pedały, ej.
No, nie tylko podatek polski, który i tak zabiera połowę kasy, to jeszcze Burek.
Pedał to wróbelek, ćwir, ćwirek. Pedałem jest muchomorek i żwirek. Tytus to pedał, Romek i Atomek gej, a pedofil to papcio chmiel.
Ci się cieszę, że ty jeszcze żony nie masz.
Reksio pedał, Pankrac pedał, Smerfy pedał,
Czemu żony?
Nie było.
Czemu żony?
Rumcajs pedał, Gucio pedał, Mumin pedał, Gumiś pedał, Guli
Bez sensu.
Albo synka.
pedał, Tik-tak pedał, Plastuś pedał, Pankleks pedał, Kulfon pedał, Bonifac pedał, Filemon
O czymś nie wiem.
No, bo Burek lubi żony, synków,
pedał, Bolek pedał, Lolek też. Eee, pedałami są też misie, <laughs> wiedzą o tym wszyscy w PiSie.
O ile wiem, to Rok lubi
Anna.
Zdaje mi się, że uszatek i puchatek,
synku.
Ja już nie wiem. Ja nikogo nie obrażam.
nawet kurwa miś puszapek. Jogi i kolargol to gejów paczka, może pedałem jest kaczka
Ja cisnę po wszystkich.
O, hejt, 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 hejter, it's gonna
dziwaczka.
Hejter.
hate.
No dokładnie.
Mm, znów się spotykamy, pieseczku.
Teletubiś pedał. Teletubiś pedał.
Dobra, pieseczku, bo on zaraz wyleci tu.
Teletubiś pedał.
Ej, my tu już byliśmy.
Serio?
No, dobra, chodź.
Teletubiś pedał. Teletubiś pedał.
O, siema,
No
Pedał.
kotów mamy.
siema. No siema.
Ej.
<laughs> Ej, ten domek trzeba znaleźć zasrany.
No to idziemy prosto ścieżką. On biegnie za nami.
Okej.
Co? Co to?
Teatrzyk Piąty Element Studio.
Co, co, co?
Klan Przemytników Rzeżuchy przedstawia
No nie wiem właśnie.
I, idziemy.
przedstawienie pod tytułem Teletubiś
I, i,
I
pedał.
idzie, idziemy do, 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 do domku.
idziemy.
Teletubiś pedał.
K, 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 mam,
Teletubiś pedał.
K k k k k euro spoko.
mam lagi.
Teletubiś pedał.
K k k k k k euro spoko.
Teletubiś pedał. Teletubiś pedał.
Tam jest król drzew, taki wielki.
Teletubiś pedał.
I tam jest
Ej, ej.
Bom dał wszystkim polskim dzieciom
drzewo życia. Czekaj, bo ścieżkę gubimy.
trochę śmiechu i
Serio?
No.
radości.
Miały być bajki, a są pedały, ej.
Zma o, zgłodniałem, jak zobaczyłem tego zmasakrowanego teletubisia.
Pedał to wróbelek, ćwir, ćwirek.
O.
Pedałem jest muchomorek i żwirek.
A ciekawe, mnie ciekawi, te teletubisie są owłosione, co nie?
Pedał. Tytus to pedał, Romek i Atomek gej, a pedofil to papcio
No.
Taką jakby wykładziną.
chmiel. Reksio pedał, Pankrac
No tak jakby.
To, to ja mam kolejną super teorię.
pedał, Smerfy pedał, Rumcajs pedał, Gucio pedał, Mumin pedał, Gumiś pedał,
Wykładziny są robione z teletubisi.
Ej no, ej to nie jest głupi ten.
Guli pedał, Tik-tak pedał, Plastuś pedał,
No.
Turcy hodują teletubisie, a jak tak dorosną, to je obdzierają ze skóry i są dywany.
Pankleks pedał, Kulfon pedał, Bonifac pedał, Filemon pedał, Bolek pedał, Lolek też.
No, to, to jest prawda.
Eee, pedałami są też misie, wiedzą o tym wszyscy w PiSie.
A no widzisz, to już to roz... Albo, czekaj, nie możemy teraz upublicznić tego filmiku, bo nas znajdą i wiesz.
Zdaje mi się, że uszatek i puchatek, nawet kurwa miś puszapek. Jogi i
I nie dożyjemy
Ja, ja się...
kolargol to gejów paczka, może pedałem jest
poranku.
Możemy zmienić sobie I P, ha, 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 ha.
kaczka dziwaczka.
I P, oni cię, oni ci na chaty wbiją, a nie po I P będą namierzać.
Teletubiś pedał.
Co ty jesteś głupi?
Teletubiś pedał.
A skąd oni wiedzą, gdzie ja mieszkam?
Teletubiś pedał.
A widzisz, oni mają swoje dojścia.
A może to nie ja,
Ty, my...
Pedał.
może to ktoś inny.
Ty myślisz, że nikt wcześniej nie odkrył tego, że robią Teletubisi?
Pedał. Pedał. Jak?
Pewnie odkrył, tylko wiesz.
Ej.
Zniknęli w tajemniczych okolicznościach.
Tak samo jak świat ci coś, wie, co, coś wiedzieli o Smoleńsku.
No dokładnie.
Dobra, dobra.
Tajemnicze samobójstwa.
Teatrzyk Piąty Element Studio. Klan Przemytników Rzeżuchy przedstawia przedstawienie pod tytułem Teletubiś pedał.
No, o. Ja se przejdę tędy, będę cheatował.
Teletubiś pedał.
Jesteś...
Hops.
Teletubiś pedał.
Ha, ha, ej! <laughs> Zbudowałem się.
What the fuck?
Teletubiś pedał.
Dobra.
Ej, wyszedłem.
Teletubiś pedał.
No ja też. A czekaj, ja wyjdę z tego budynku w ogóle.
Teletubiś pedał. Jak?
Where are you? Ja, ja wyszedłem z budynku tyłem.
Dał wszystkim polskim
On gdzieś jest.
Jezus!
dzieciom
Mi mrygał ekran.
trochę śmiechu i radości.
Ja biegam dookoła budynku teraz.
Miały być bajki, a są pedały, ej.
Otworzyć ci, ci drzwi?
Pedał to wróbelek, ćwir, ćwirek. Pedałem jest muchomorek i żwirek.
Czekaj, ja cię zaraz znajdę.
Pedał. Tytus to pedał, Romek i Atomek gej, a pedofil to papcio chmiel.
Where are you?
Reksio pedał,
Gdzie ty
O,
Pankrac
jesteś?
jesteś.
pedał, Smerfy pedał, Rumcajs pedał, Gucio
Dobrze, biegnij do przodu.
Tutaj idziemy w bok, tu będzie on dwa, bo będzie jaskinia i na ścieżce.
pedał, Mumin pedał, Gumiś pedał, Uli pedał, Tik-Tak pedał,
Kask... Dobrze.
To idziemy, będziemy mieli już chyba połowę kremów.
Plastuś pedał, Panklex pedał, Kulfon pedał, Bonifac pedał, Filemon pedał, Olek pedał, Lolek też.
Mamy cztery czy pięć? Pięć!
No pięć, no to już siedem będzie.
Eee, pedałami są też misie,
To już jest blisko.
Kuźwa, jesteś z matematyki dobry.
wiedzą o tym wszyscy w PiSie. Zdaje mi się, że uszatek i puchatek, nawet kurwa miś puszapek.
No, może będę miał cztery na koniec, hurra.
Jogi i kolato to gejów paczka, może pedałem jest kaczka
Ja może będę miał trzy.
Chociaż egzamin mi poszedł słabo, ale mi zawsze z matmy słabo egzaminy wychodzą.
dziwaczka. Teletubiś pedał.
A, a ja chcę pisać rozszerzoną z maty, a mi słabo pójdzie znając życie.
Teletubiś pedał. Teletubiś pedał.
No, my tak o, jesteśmy wesołe po egzaminie. Tam przyszliśmy sobie później z wolnego, z tych majówek.
Teletubiś pedał. Teletubiś pedał.
Jaki temat zaczęliśmy? Robiliśmy maturę na matmie.
Pedał.
What?
Pedał, co?
No, zadania maturalne, które były na maturze, robiliśmy.
Ej.
Aha.
Moja pani z matmy lubi się poznęcać nad ludźmi.
Nie, akurat nam...
Teatrzyk Piąty Element Studio.
Zdałbym na czterdzieści dziewięć procent maturę.
Klan Przemytników Rzeżuchy przedstawia przedstawienie pod tytułem Teletubiś pedał.
Nam robi ten.
O.
Teletubiś pedał.
Znalazł się.
Teletubiś potwierdza. Co robi?
Teletubiś pedał.
Nasza babka z maty robi nam normalne zadania zgodnie z tym harmonogramem, a jak jest jakieś zadanie, które typowo jest na maturze, no to nam każe napisać obok matura i tyle.
Teletubiś pedał. Teletubiś pedał. Pedał. Teletubiś pedał. Ej, ej.
Bóg dał wszystkim polskim dzieciom trochę śmiechu i radości.
<laughs> My jeszcze zostajemy, no już teraz nie, bo już skończyliśmy dwie, te ćwiczenia dwie części, więc już nam zadań za, nie zadaje.
Miały być bajki, a są pedały, ej. Pedał to wróbelek, ćwir, ćwirek. Pedałem jest muchomorek i żwirek. Pedał.
Ale
Tytus to pedał,
My nie mamy ćwiczeń.
za dwa, codziennie po dwie strony.
Romek i Atomek gej, a pedofil to papcio chmiel.
My mamy podręczniki. I nam z podręcznika każe robić, a ja nigdy nie robię zadania.
Reksio pedał, Pankrac pedał, Smerfy pedał, Rumcajs pedał, Gucio
Jestem,
Ja
pedał, Mumin
jestem bardzo złym.
spisywałem, nie.
pedał, Gumiś pedał, Uli pedał, Tik-Tak pedał, Plastuś pedał, Panklex pedał, Kulfon pedał, Bonifac pedał,
W pierwszej klasie robiłem zadania, w szóstej klasie robiłem zadania, tak jeden, sześć i, pie i pierwsze gimnazjum robiłem, w drugiej już nie robiłem i w
Ja
Filemon Pedał, Olek pedał, Lolek też.
Trzeciej robiłem znów, żeby się dostać do szkoły, żeby mieć dobre oceny.
Eee, pedałami są też misie, wiedzą o tym wszyscy w PiSie.
Ja w pierwszej technikum tylko robiłem zadania z matmy, bo babka sprawdzała.
Zdaje mi się, że uszatek i puchatek, nawet kurwa miś puszapek.
Mieliśmy inną wtedy.
A, a ja mam przez trzy lata tą samą.
Jogi i kolargol to gejów paczka, może pedałem jest kaczka
O,
A teraz to ona
dziwaczka.
do, do mikrofonów chodźmy, to tędy.
to olewa to.
Teletubiś pedał.
Ej, drzewo mnie zaatakowało.
Teletubiś pedał.
No.
Teletubiś pedał.
To był Bóg drzew.
No dokładnie, drzewiec.
No, ent, ent.
Teletubiś pedał.
Ent, dokładnie.
Teletubiś pedał.
Ent drzewyny.
Teletubiś pedał.
Nie wiem, czemu mi się zdaje, ale już chyba tędy szliśmy.
Ej, ej.
Mi też się tak zdaje, ale chodźmy, co nam tam tyle szkodzi.
No dokładnie. Odcinek się przedłuży, reklam będzie więcej. He, hej się zgadza.
No, reklam.
Teatrzyk Piąty Element Studio, Klan Przemytników Rzeżuchy
O, ale znalazłem, tu jest mikrofon.
A jednak.
przedstawia przedstawienie pod tytułem Teletubiś pedał.
<clears throat> Jeszcze jedno, Patryk, jeszcze jedno. Szukamy, szukamy.
Szukamy, dokładnie.
Teletubiś pedał.
Wiem gdzie. Powieszony teletubiś.
Teletubiś pedał.
A gdzie jest ten... Ej, no czekaj na mnie!
To chodź. A, on cię goni, okej.
Teletubiś pedał.
Goni mnie?
Yy, tak.
Teletubiś pedał.
Dobrze wiedzieć.
No, bardzo.
Teletubiś pedał. Jak?
Ja wiem, gdzie on jest. Trzeba iść tu, tutaj, zaraz będzie skręt.
Ej.
To jest to nawigacja. Za dziesięć metrów skręć w prawo.
Dobrze, G P S.
Miały być bajki, a są pedały, ej.
Jakieś... Przedłuża się te dziesięć metrów.
Pedał to wróbelek, ćwir, ćwirek. Pedałem jest muchomorek i żwirek.
No bo ja podaję to w metrach kwadratowych.
Tytus to pedał, Romek i Atomek gej, a pedofil to papcio chmiel.
<laughs> No, to tym bardziej.
Reksio pedał, Pankrac pedał, Smerfy pedał, Rumcajs pedał, Gucio pedał, Mumin pedał,
Metr kwadratowy jest większy niż centymetr kwadratowy.
Serio?
Gumiś pedał, Guli pedał,
No.
Dobrze wiedzieć, taka ciekawostka.
Tik-tak pedał, Plastuś pedał, Panflex pedał, Kulfon pedał, Bonifac pedał,
No ciekawostka, tak samo w Czechach nie ma morza.
Te, teraz dacie maturę na sto procent.
Filemon pedał, Olek pedał, Lolek też.
No, sto procent matury, centymetr jest mniejszy niż milimetr.
Eee, pedałami są też misie, wiedzą o tym wszyscy w PiSie.
<laughs> Co ja powiedziałem?
Zdaje mi się, że uszatek i puchatek, nawet kurwa miś puszapek.
Centymetr jest mniejszy niż metr.
Jogi i kolargol to gejów paczka, może pedałem jest kaczka dziwaczka.
I... I po co zdawać maturę? Zdajcie ją na trzydzieści procent i tak na studia się nie wybieracie.
Teletubiś pedał.
Ja z polskiego chcę na przynajmniej trzydzieści zdać.
Teletubiś pedał. Teletubiś pedał.
Bo McDonald's szuka dużo chętnych.
No dokładnie, McDonald's zawsze ma dla was pracę.
Teletubiś pedał. Teletubiś pedał.
No. Nieważne, jakiej jesteś rasy, orientacji czy religii, McDonald's
Pedał.
Ważne, żebyś lubił Teletubisie.
i McDonalda.
I McDonalda.
O! Tu, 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 tu.
Nie, McDonalda...
Dobra, ty, ty, ty...
Teatrzyk
Zostaje zjedzony.
Co?
Piąty Element Studio, Klan Przemytników Rzeżuchy przedstawia
<laughs> Zostaj złapany, u mnie pisze.
Przegrałeś.
przedstawienie pod tytułem
Co to było?
Przegrałeś, pizdo!
Zabagowało się.
Teletubiś pedał. Teletubiś pedał.
Jak zawsze, jak zawsze
No ale dobra.
Teletubiś pedał.
Patryk ratuje sytuację.
Ale wygrał, wygraliśmy.
Dokładnie.
Teletubiś pedał.
No to dzięki za oglądanie, cześć.
Teletubiś pedał.
No, cześć, nara, helia i do usłyszenia.
Pa, pa.